Siemano! Dobra, jak już widzicie, jesteśmy na nowym koncie. No zobaczymy, co dzisiaj uda nam się zrobić. Plan jest, żeby zrobić dzisiaj 18 AR i zacząć event już, co nie? Może uda się tę Laylę ogarnąć. Layla byłaby dosłownie takim game changerem w tym koncie, że dajcie spokój. I ile ona już w ogóle bije? Ty, ona bije 200 z krytykiem, ty na charge ataku. Nie spodziewałem się, że ona już tyle będzie biła. Będzie ładowane? Jo, ty 300 z autoataku, ty kurwa, on padł, ty! Jaka ona jest mocna na tym levelu. Czy doradziłbym coś na Jela? No oczywiście, pewnie. Co potrzebujesz? A, masz dylemat na artefakty. Nie wiem, jaki set dać i staty. Też możesz powiedzieć, zależy mi, duże cyferki były. Taki DPS bardziej jak coś. Jak DPS to bym ci poradził, żebyś miał dwa razy Heart of Depth, no albo ten nowy i dwa razy pod HP, co nie? Żebyś nie robił emblema, bo jeśli robisz go main DPS-a jako main DPS, to emblem będzie lepszy. Boże, to emblem będzie gorszy, co nie? Ale jeśli robisz go ją jako sub DPS-a, to robisz ją pod emblema. Jakby taka niepisana zasada, że tak lepiej działa po prostu. Overall więcej obrażeń zadaje. O! Broń mogę chyba ulepszyć, co? Mogę już? A nie, czekaj, już ją zrobiłem. A czekaj, nie, to miałem zrobić. O! Oj, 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 dobra. Idziemy to zrobić w takim razie. Tylko teraz tak. Gdzie ja znajdę jakiegoś maga? Maga na pewno bym znalazł tutaj, no ale tutaj <laughs> jeszcze nie mam odkrytego terenu. Czekajcie, może będzie w tym. Po to mam ten podręcznik. Dobra. Kogo ja nie tego nie rozjebę. Oni ogólnie dużo będą mi bili, co nie? Nie no, jak ty. Jak na kur... jak nie powiem co. Dobra, co ja się boję w ogóle? Cel donate'u wyjazd do Francji? No nie, no nie będę jechał do chłopaków, ty. Nie byłoby lepszego startu regionu niż twój przedłużany stream? No właśnie, tak myślę, nie? Co myślicie o tym? To jest dobry pomysł? Chcielibyście? Okej, ale ja bym chciał tę brońkę sobie ulepszyć najpierw. Mogę, cyk, pięknie. Nic nie spalę? Nie, dobra, trzygwiazdkowych nie przepalam. Nie mogę przepalać trzygwiazdkowych, pamiętajcie, nie mogę trzygwiazdkowych przepalać. Dobra, ile ja teraz będę bił? Dobra. Ta broń ma 250 ataku, a ta ma 170, dobra. Nawet 220. Kwestia jest taka, że tak czy siak bije więcej, więc zostawiam na razie Proto Rankura. Jak będę miał już tarczę, będę miał Laylę i w ogóle, to wtedy sobie zmienię na Hoda, bo wtedy będę miał więcej nakryta, będę miał dużo większe obrażenia, co nie? On teraz tym Harbingerem będzie nam troszkę bił. Jestem ciekawy, czy ten bonus crit rate'a też na Q się przekłada. W sensie K, co nie? O, bo. To mi się przyda, no ale przynajmniej mówię, tego Harbingera, a resztę to się okaże, bo na pewno już jak dojdę do 50 poziomu, w sensie jak odblokuję kolejny Ascension, to na pewno będę już miał Laylę. A tu jest za każdym razem mi wchodzi po 100 expa. Kurwa, ty, to ja będę miał trochę problem z tym kontem bez Wisha, bo przecież ja zawsze streamuję we wtorki, to jak ja zdobędę ten itemki na ulepszanie innych broni? Trzeba będzie kiedyś zrobić albo streamka w innym momencie. Wiem, że w niedzielę mam wszystko. No w sumie bez kitu, w niedzielę po prostu będziemy mogli zmienić dzień tej serii na niedzielę. Dobra, 16,5 już wbity. Na czym zdobędę najszybciej AR? Odbieram codziennie. Mam ustawiony budzik codziennie, żeby odbierać Welkina. Mówisz, że teleporty? No właśnie myślę, albo quest, albo te... No dobra, dostanę 130 tak naprawdę free expa za to, że po prostu z nią pogadam. I może faktycznie teleporty, bo za jeden teleport mam 100 expa, co nie? Dobrze pamiętam. Za skrzynkę mam 20 expa. To też nie jest w sumie źle, no ale tych skrzynek dużo nie odblokuję, nie oszukujmy się. Dobra, tutaj dostanę tak. A, 50 expa za jeden teleport, no dobra. No to chyba jednak skrzynki się bardziej opłacają, co? Bo jak ja za Common Chesta dostaję 30 AR, znaczy 20. Będę w 4.0 będzie game changerem tego konta? <laughs> No.
Ty, no bez kitu, przecież Bennett będzie za free. Ja pierd... Jak ja mam farta, ty najpierw tako Layla, względem ilości skrzynki, ale w praktyce bardziej tepy oddałem. No właśnie, zawsze mogę po prostu robić tepy i po drodze skrzynki, nie? <laughs> Giga wielki mózg. <laughs> Za kreatywność, dzięki, dzięki. Sam na to wpadłem, to jest autorski pomysł. Tu jeszcze gdzieś powinien być chyba chest, co? Czy jeszcze będzie? Jakiś mały chestik albo jakiś exquisite czy coś? O, Elixir, zajebiście. Nie, tutaj raczej nie ma, przecież to nawet nie widać nic, żeby jakaś skrzynka była. <laughs> Chyba że się nie zrespiła, ale to byłby scam totalny, że nie wiem, kto ma lepszy komputer, ten widzi skrzynkę? Nie, no nie ma, to na inny musi być. Nie ma tam toksycznych osób w community Star Raila? Czemu? Nie wierzę ci jakoś, że nie ma toksycznych osób w tym community. O, oj są? <laughs> No też mi się tak wydaje, nie? Jakby ciężko mi jest uwierzyć w to, że w jakimś community nie ma w ogóle toksycznych osób. Nigdy nie spotkałeś takich osób? No ja teoretycznie można powiedzieć, że nie spotkałem toksycznych osób w community Genshina, nie? Mogę tak powiedzieć. Ale mamy chyba za małe próbki, na których można to testować. <laughs> Czy nie, no na co-op eventach w sumie w Genshinie też nie spotkałem żadnych toksycznych osób, to akurat muszę się zgodzić. Spotkałeś, bo ty jesteś toksyczną osobą, bo najpierw mleko dajesz? Aha, kurwa. Ja toksyczny kurwa. A wyjebać ci? Chodzimy do tego, do Sewers. Liyue Sewers, czajcie. To są ścieki Liyue. Chyba ktoś mnie strollował z tym, że tu są chesty. No i jestem na drugim takim dziobie i tutaj też nie ma chestu. Jest 17. Wbijam 18, robimy evencior i będziemy mieli Laylę. Ko-op. Dobra. Tak, ale paluszek wyciągnąłem, ty, nerd, powinien teraz założyć okulary. Jak wejdą mi ludzie na koopa, prawda jest taka, że moby będą silniejsze i będę miał ciężej, a nie chcę mieć ciężej. Nie muszę przechodzić całego chasmu, żeby iść do Sumeru, prawda? W ogóle wstawiłem tego TikToka a propos shipów, nie? A propos shipów Kaweja z tym, z Alhaitamem i wszyscy jadą po tym, że mówię Kawej. Ale tak się mówi Kawej, nie mówi się Kawej, <laughs> mówi się Kawej. Literalnie mówię normalnie, a ludzie mnie zwyzywają za to. Dlaczego gra się Miką do Euli? Bo Mika na C6 zwiększa critical damage ataków fizycznych o 60% bodajże, czy tam 80%, a do tego zwiększa po prostu physical damage, co nie? Pod E, jak klikniesz E, to zwiększa physical damage, do tego zwiększa szybkość ataku. Co na Euli daje to, że szybciej staki wbija. Nie wiedziałem, że Eula ma taką w ogóle mechanikę przed tym, jak Mika wyszedł, że on na staki nabija, co nie? Dobra, proszę coś fajnego. Błagam, crit rate. Prawie. Prawie. Najbardziej czekam na jakiegoś fajnego cryo DPS pod normal ataki, żeby Shenhe się sprawdziła. Coś Inferius słyszałem a propos fajnego cryo DPS-a pod normal ataki, ale nie wiem, czy mogę mówić. <laughs> Nie wiem, czy nie dostanę bana. Pojedyncza taka akcja może nic by nie zmieniła. No fakt, no nawet, słuchaj, mógłbym nawet to robić 20 razy, co nie? A ktoś zawistny zreportuje mnie, wrzuci im ten filmik, że coś takiego zrobiłem, no i dostanę tego bana, nie? Nigdy nie wiesz, kto cię obserwuje. <laughs> Ja jako ta sprawiedliwa? O, widzisz? No słuchajcie, donos to jest najwyższa forma obywatelskiej odpowiedzialności. <laughs> Te mody są piękne, ale szkoda mi konta. No, no dokładnie, i każdy myśli tak samo.
Jakby oczywiście słusznie, nie mówię, że nie. A tyle fajnych ulepszeń. Wyobrażacie sobie, nie wiem, interaktywną mapkę wbudowaną w Genshina? Klikacie coś i macie interaktywną mapkę w grze? No przecież to by było piękne. Jakby jeszcze wydawali częściej skiny, to bym się zgodził. No w sumie z drugiej strony też, prawda, wydają te skiny raz na rok. Darmowy mod z takim skinem i co? Straty. No nie! No to bo tak nie działa Teramixu. Wszedłbyś na tego, wszedłbyś na jakiegoś koopa, to by nikt tego nie widział. Wiesz, na przykład w takim Rocket League'u, co nie? Jest mod, który możesz sobie wizualnie zmienić jakąś część auta, co nie? Są mody na to, normalnie. To wcale nie zmienia tego, że wciąż o cholerę ludzi kupuje te kredyty i wiesz, otwiera te skrzynki, nie? Znaczy teraz skrzynek nie ma, no ale no otwierałem te skiny blokowują, czy coś takiego, już tak to się działa. Ciekawe, za ile lat Hu Tao dostanie w końcu skina? No jak już zrobię te 40 tysięcy innych postaci, to w końcu dostanie, no. No nie, no nie można tak mówić, Diruk, no bo tak naprawdę po co w ogóle są tworzone gry? No po to, żeby zarobić kasę, no nie <laughs> oszukujmy się, no każdy, kto coś robi. Jest firma, która jest nastawiona na zysk, no. Miałbym do wyboru zarobić 100 milionów, a zarobić 10 tysięcy, ale ludzie byliby szczęśliwi, no to słuchajcie, no nie oszukujmy się, tak? Możecie ustawić swoją rodzinę na ileś pokoleń takim Genshinem, no to będziecie mieli w piździe to, czy ludzie powiedzą, że kurwa, a jaka powinna mieć skina? Nie będę grał. Znaczy, no akurat dostała jaka skina, może to głupi przykład, no ale no dobra, Hu Tao, no. Jak idzie R? No kurde, zajebiście, to w sumie to brakuje mi ile? 500 expa? Stało mi ile czasu? Pół godzinki. Gdzie to? Gdzie to kurwa? Mamy to! Mamy to! Kopalnia Prima odblokowana? No właśnie jeszcze nie. Not yet. Tak, potrzebuję tylko to zrobić. Ending Note to jest quest, który jest w Sumeru. Boże, w Sumeru. <laughs> O, tak, w Sumeru. W Mondstadzie. Skończę ten ending note i będę miał odblokowany quest normalnie. Także dzięki wam wszystkim bardzo za streamka dzisiaj. Było gituwa. Nawet całkiem sporo zrobiliśmy. Trzymajcie się, miłego wieczorku wam życzę. Siemanko, siemanu.